Poseł od Biedronia, profesor Maciej Gdula, zaproponował, żeby usunąć z lektur szkolnych W pustyni i w puszczy. Powód? Rasizm, kolonializm i patriarchat. Najlepiej, panie profesorze, nie tylko z lektur, ale i z bibliotek, a także z biblioteczek domowych. Poza tym, dlaczego tylko w pustyni i w puszczy? Przyjrzyjmy się z lewicowego punktu widzenia tym tak zwanym autorom lektur. Jan Kochanowski, klerykalizm w utworze Czego chcesz od nas, panie, za twe hojne dary oraz pochwała alkoholizmu we fraszkach. Ignacy Krasicki, biskup, co samo w sobie go dyskwalifikuje. Jędrzej Kitowicz, ksiądz. Adam Mickiewicz, pochwała ludowych przesądów, klerykalizm, nacjonalizm w utworach Dziady Pan Tadeusz. Henryk Rzewuski, klerykalizm, nacjonalizm, pochwała alkoholizmu w utworze Pamiątki Soplicy. Henryk Sienkiewicz, rasizm, kolonializm, patriarchat, pochwała alkoholizmu, szerzenie nienawiści do Ukraińców, Szwedów, Rosjan, Tatarów, Wołochów, Turków i Niemców w utworach Trylogia Krzyżacy. Bolesław Prus, antysemityzm w utworze Lalka. Stefan Żeromski, szerzenie nienawiści do narodu rosyjskiego i nacjonalizm w utworach Syzyfowe prace, Przedwiośnie i inne. Bruno Schulz, zaprzeczanie światopoglądowi naukowemu przez stwierdzenie, że człowiek może żyć po śmierci. Witold Gombrowicz, homofobia poprzez przedstawienie postaci Gonzala, bohatera transatlantyku, jako komicznej. Karol Wojtyła, papież, klerykalizm. Oczywiście po usunięciu tych autorów zostanie jeszcze kilku, których można by ostatecznie zaakceptować, ale oni też budzą wątpliwości. W wypadku Orzeszkowej można mówić o nacjonalizmie i patriarchacie. Zygmunta Krasińskiego cechował klerykalizm. O księdzu Janie Twardowskim nawet nie warto wspominać. Ale nie martwmy się, szeroka fala nowych lewicowych twórców szybko wypełni tę lukę i profesor Gdula poczuje się wkrótce człowiekiem spełnionym.
Mimo że tak zwane elity mówią o mieszkańcach wsi raczej źle, programy telewizyjne pokazujące wiejskie życie cieszą się sporą popularnością. Do najpopularniejszych należy reality show Rolnicy Podlasie, a najsympatyczniejszą postacią tego cyklu jest zdaniem wielu pani Emilia. W odróżnieniu od innych gwiazd telewizji panią Emilię łatwo zlokalizować, ponieważ w show padają nazwy miejscowości, w których mieszkają bohaterowie cyklu i są to miejscowości z reguły niewielkie. Zdarza się zatem dość często, że fani pani Emilii wpadają na pomysł, żeby ją odwiedzić, obejrzeć sławne na całą Polskę gospodarstwo, wyrazić swoją sympatię telewizyjnej gwieździe, zwłaszcza że partner naszej bohaterki nie występuje w show i można odnieść wrażenie, że jest osobą samotną, z którą nie jeden telewidz chętnie by się ożenił. Fani pani Emilii są z reguły nieśmiali, to też nim wyruszą ku swojej idolce, muszą się nieco wzmocnić duchowo, w efekcie czego wkraczają na podwórko gwiazdy krokiem mocno chwiejnym i nie pytając nikogo o pozwolenie. Popularność jest rzeczą miłą i wielu jej pragnie, jednak nieustanne pojawianie się na podwórku obcych pijanych facetów, którzy namolnie okazują sympatię gospodyni i domagają się, by rzuciła wszystko i oprowadziła ich po planie zdjęciowym, przyjemne zdecydowanie nie jest. W dodatku pani Emilia jest w ciąży i chciałaby trochę spokoju, a nie codziennych hołdów ze strony faciów, którym odbija się nieprzetrawionym alkoholem, a gdy zapalają papierosa, mają zwyczaj rzucania palącej się zapałki w suchą słomę, co grozi tym, że gospodarstwo, które tak bardzo chcieli zwiedzić, przestanie istnieć. No i co ma robić w tej sytuacji biedna, sympatyczna pani Emilia? Przecież się nie wyprowadzi. Mógłby pomóc facet, ale on też ma coś do roboty, a nie tylko codziennie dawać w mordę fanom Emilki. Telewizja oczywiście umywa ręce. To, co się dzieje po skończeniu zdjęć do programu, ich nie obchodzi. Najciekawsza jest odpowiedź na pytanie, dlaczego panią Emilię to wszystko spotyka. Otóż dlatego, moi mili, że jest sympatyczna, pełna uroku, gospodarna i zaradna. Gdyby była ponurą, zawziętą zołzą, żaden fan, nawet bardzo pijany, by jej nie nękał. Czy z naszym światem, kochani, aby na pewno jest wszystko w porządku?
Toruńska restauracja Byczy Burger wywiesiła na drzwiach plakat następującej treści. W tym lokalu nie obsługujemy funkcjonariuszy policji i ich rodzin. Ma to być akcja odwetowa, zabicie i gazowanie ludzi, nękanie przedsiębiorców i kultywowanie tradycji ZOMO. Podobno sami właściciele doświadczyli owego nękania i stąd ich działanie. Mimo całej sympatii do branży gastronomicznej mam pewne wątpliwości. Po pierwsze, nie wydaje mi się, żeby nasza policja odpowiadała za gazowanie ludzi. Tego akurat na przykład w obozie Auschwitz dopuścił się zupełnie ktoś inny. Nie podoba mi się też włączenie do akcji rodzin policjantów. Co jest winien pięcioletni synek policjanta stojący przed restauracją i proszący „chcę burgera", że jakiś kolega tatusia nękał tego, kto owego burgera robi. Jak wytłumaczyć dziecku, że nie dostanie burgera, bo tatuś był niegrzeczny? Przecież on był grzeczny, nikogo nie nękał i ani trochę nie kultywował tradycji ZOMO. Zresztą skąd pięciolatek ma wiedzieć, co to jest ZOMO? Naprawdę to jest zbyt daleko posunięta odpowiedzialność zbiorowa. Inna rzecz, że policja też nie jest bez winy. W pewnej gazecie znalazłem artykuł. Dantejskie sceny na komisariacie w Gostyniu. Policjant robił straszne rzeczy swoim koleżankom. Taka informacja musi oczywiście każdego podekscytować. Zagłębiłem się w artykule i dowiedziałem się, że pewien szeregowy policjant zachował się nieetycznie wobec umundurowanych koleżanek, na skutek czego wszczęto postępowanie dyscyplinarne i powiadomiono prokuraturę. Ale co konkretnie zrobił? Tu już policja milczy jak zaklęta. Natura ludzka jest taka, że kiedy czegoś nie wiemy, zaczynamy sobie wyobrażać te dantejskie sceny, a im bardziej sobie wyobrażamy, tym te sceny stają się coraz bardziej dantejskie. Policja powinna działać transparentnie i dokładnie wyjaśnić społeczeństwu, na czym polega nieetyczne działanie policjanta na służbie. Jeśli pozostawia to krążącym po kraju spiskowym teoriom erotycznym, niech się nie dziwi, że tu i ówdzie nie chcą im sprzedać burgera. Polak Piotr Żyła został mistrzem świata w skokach narciarskich. Powinno się to stać powodem do powszechnej radości i zresztą się stało, ale nie do końca. Najpierw jakiś niemiecki dziennikarz skrytykował Żyłę, nazywając go klaunem. Istotnie Żyła wyróżnia się z tłumu skoczków niepowstrzymanym optymizmem i przerywaniem wywiadów telewizyjnych charakterystycznym śmiechem.
Jest on typem ludowego wesołka, co zwykle zjednuje mu sympatię, ale irytuje niektórych niemieckich dziennikarzy, którym trudno przyjąć do wiadomości, że Polak był pierwszy, a Niemiec dopiero drugi. Do niemieckiego krytyka przyłączył się Marek Migalski, profesor i komentator zagadnień politycznych. Uważacie, że tak powinien się zachowywać mistrz świata? Pisze oburzony Migalski. Czy chcielibyście, żeby wasz dorosły syn tak reagował? W wypowiedzi pana profesora widać głębokie przekonanie, że ludowy wesołek nie powinien wyskakiwać przed szereg. Skoro musi, niech sobie skacze, ale nie za daleko, bo wtedy go pokażą w telewizji, co jest niedopuszczalne. Telewizja bowiem powinna pokazywać wyłącznie ludzi nudnych i smutnych, takich jak pan Migalski. No ale co robić, skoro Piotr Żyła nie zastosował się do życzeń Migalskiego i skoczył najdalej? Przecież długość skoków nie zależy od tego, czy ktoś od czasu do czasu wybucha niepohamowanym śmiechem, ale od czegoś zupełnie innego. Taka jest zaskakująca i barwna natura świata, w którym żyjemy. Pan Migalski był w swoim czasie zaciekłym pisowcem i nawet europosłem tej partii. Dziś jest daleki od PiSu, ale coś mu po tamtej przygodzie zostało. Typowy dla pisowców kompletny brak poczucia humoru. Wierni z brazylijskiej parafii Santa Terezinha byli bardzo zadowoleni z pracującego tam młodego księdza. Był to kapłan bogobojny i skromny, cierpliwie wysłuchiwał parafian w czasie spowiedzi, z oddaniem wznosił modły do Pana Boga. Wierni byli zatem bardzo zasmuceni, gdy pewnego dnia ksiądz Moreira zniknął, jakby się pod ziemię zapadł. Dopiero po pewnym czasie dotarły do nich informacje, co się stało. Otóż po sumiennym wykonaniu wszystkich czynności religijnych ksiądz Moreira zrzucał suknię duchowną, wkładał dżinsy, kolorową koszulkę, czerwoną czapeczkę, a do kieszeni wsuwał plastikowy pistolet. Następnie wsiadał do samochodu należącego do archidiecezji w Passo Fundo i udawał się do położonego w innej parafii supermarketu. Tam duchowny wyciągał plastikowy pistolet i wyrażał żądanie wydania mu zawartości kasy, co otrzymywał, bo już nie wyglądał teraz bogobojnie, tylko bardzo niesympatycznie. Tak obrobił dwa supermarkety oraz aptekę.
Ksiądz Moreira szybko zdobywał doświadczenie w swoim drugim fachu, jednak zapomniał o tym, że na świecie istnieje monitoring, który odnotował nie tylko jego skromną postać, ale także numery rejestracyjne samochodu należącego do archidiecezji w Passo Fondo. Tak oto parafia Santa Terezinha straciła swojego wikarego, który w śledztwie tłumaczył swoje czyny napadami szaleństwa. Drodzy wierni, trwa kryzys, który odbija się także na osobach duchownych. Nie oszczędzajcie, dając na tacę. Wasza ofiarność może uchronić osoby młode i bogobojne od konieczności napadów rabunkowych na supermarkety. To będzie bardzo dobry uczynek, kochani.